No mówże!
Wybiłem potwory z ogrodu. Płać.
O co wam chodzi, panie Gerwant? Chcecie wasze osiemdziesiąt orenów? Proszę.
Umowa była na sto.
Nie wydaje mi się. Mimo że krzynę wypiliśmy, pamięć mnie nie zawodzi.
Nie przeginaj.
Już, już! To wasze. Wyście szaleni są. Mówiłem nie iść nocą w pijanym widzie, potwory ubijać, ale się uparliście. Boję się was, panie Gerwant.
Oj, ludzie, nigdy się nie zmienicie. Głowę za was nadstawiam i jeszcze mnie oszukać chcecie. A, nieważne. Nie zapomnij powiedzieć wielebnemu, że ci pomogłem.
I może mnie przenocuj.
No mówże!
O.
Grywasz może w kości?
A daj mi spokój z tym pogaństwem. Ojca wielebnego nie słyszał? Trzeba plewić, plewić!
Czyli wiesz, co to?
Idź ta z tym Gerwant do krasnoludów. Nic więcej nie powiem.
Już mnie nie ma.
Aj. No nie.
No.
No mówię, że. Trzeba się wyspać. I kolejny poziom. A, tylko po wybiciu mutagenu. No i mam nadzieję, że wyjdzie z pijaństwa, no. Po tylu godzinach powinien, normalnie. Okej. O, to było nam od razu przeczytać.
A to czytaliśmy. Tutaj właśnie nie znikają rzeczy po przeczytaniu. Co jest niby logiczne, ale utrudniające, bo nam zapychają jednak. Co się dzieje?
Ta psina wygląda, jakby czegoś szukała. Uważaj na kolce echinopsa, psino. Czego tak pilnujesz? Zresztą nieważne, ja cię też nie lubię.
O, tu była krew.
No mówże!
Daję słowo, że tu była krew.
Są w okolicy jakieś potwory?
Czasem w nocy słychać okropne wycia od strony wioski. Aż mleko od nich kwaśnieje.
Zauważyłeś jeszcze coś niezwykłego?
Razu jednego mgła pod zajazdem była straszna i drogę zmyliłem. Doszedłem aż pod chałupę wiedźmy i zobaczyłem tam wielką bestię wgapioną w jej okna.
Powiedz o niej coś więcej.
Kto by się tam przyglądał, panie? Jam nie Wiedźmin. W strachu, żem ruszył z powrotem. Mało nóg nie połamał, ale tęgie było bydle niby koń. I dymiło, i skrzyło jakby z pieca.
Na razie.
Eee, gdzie by teraz pójść? Może do karczmy.
Ale mnie suszy. Lepiej zachować czujność.
Tak naprawdę nic dla niego nie mamy. Eee, nie tutaj.
Geralt?
O.
W tego pokera można grać o poważne pieniądze?
Zdziwiłbyś się, jak popularna to gra. Powstały i upadły przez nią całe majątki. Niektórzy podchodzą do tego bardzo poważnie.
Jak mogę się przyłączyć do gry?
E, tam przyłączyć, to nie sekta. Weź tylko pod uwagę, że zawodowcy nie będą tracić czasu na grę z nowicjuszem.
Polecisz mi jakichś partnerów do gry? Tak na początek.
Tu w okolicy może grać Odo, na czymś się musiał wzbogacić. Jest jeszcze Haren i Mikul, oni wiem, że grają. No i, i możesz zagrać ze mną. Wszyscy poza mną to płotki. Prawdziwi gracze siedzą w wyzimie, ale nie bój nic, dam ci fory.
A kiedy będzie można uznać, że już nie jestem nowicjuszem?
Wygrasz parę razy i wieści się rozejdą. Trzy, cztery zwycięstwa i już będziesz się orientował.
No. Może posprzedamy mu coś.
Czego tu chce?
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Prosiłem o piwo.
Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chce?
Bywaj, czas mi w drogę.
Nie można z nim handlować?
Wstyd. Eee, pięści mnie świerzbią.
Bije się.
To co, powalczymy? Ile masz kasy?
Nie ma mowy.
To co, powalczymy?
A Max pewnie. Max pewnie jest pięć.
Nie ma ryzyka, nie ma zabawy, jak mówią.
Zobaczymy.
Okej, okej.
Znowu przegrałem. Mogłem się tego spodziewać. Oto twoje pieniądze.
Komu by tu przypieprzyć?
Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze. Skopię ci tyłek i jeszcze na tym zarobię. <laughs>
Zobaczymy.
Rozwalę ci mordę! Żadnego wyzwania.
Nuda.
Niestety te interka po walce są takie długie.
Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój.
Aj no.
Proszę, proszę, Wiedźmin.
Witam. Widzę tutaj jakiś turniej.
A tak, okładamy się pięściami po mordach.
Brzmi ciekawie.
Jak chcesz, żeby gruby Anselm przefasonował ci facjatę, to wykładaj kasę na stół.
Ile?
Dwadzieścia pięć orenów.
Wchodzę.
Tłuczemy grubego. Skurczysyn.
Zabiję cię, draniu!
No, był łatwiejszy niż tamci.
Żadnego wyzwania.
No dobra, wygrałeś.
Gdzie moja nagroda?
Masz do wyboru dwie flaszki najprzedniejszego samogonu z zakąską, pierścień lub kasę.
Biorę kasę.
Sto orenów jest twoje.
Wow.
Aj, ale naprawdę by się przydało, żebyśmy komuś coś sprzedali.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Wiedźmin! Nareszcie ktoś poważny w tej dziurze.
Z kim mam przyjemność?
Kupiec Leufarden, z tych Leufardenów.
Oj, kupiec.
Z tych czy nie z tych, odnoszę wrażenie, że masz dla mnie zadanie.
Niestety tak. Mój towarzysz zaginął bez wieści w jaskini pod murami Wyzimy. Myślę, że są w niej potwory.
Sądzisz, że nie żyję?
Nie wiem. Płacę dwieście orenów za odnalezienie go lub godny pochówek jego ciała. Zdecydowałeś się?
Umowa stoi.
Należy ci się kilka słów wyjaśnienia. Towarzysz mój chciał dostać się do Wyzimy, ominąć kwarantannę.
Dlaczego akurat jaskinia?
Słyszeliśmy, że kiedyś przemycano tamtędy towary, ale obawiam się, że to tylko plotki.
Zrobię co w mojej mocy.
Tylko uważaj. Mój towarzysz miał już do czynienia z potworami. Jeśli poległ, znaczy, że to nie przelewki.
Do kogo ty to mówisz? Ale kupcu, kupcze.
Jakieś wieści?
No właśnie. A, już wzbogacamy się nieźle. No ale flaszki nie kupi? Na razie tyle. I na razie kończę nagrywanie. Do następnego razu w Wiedźminie.